Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj Wam pokażemy, jak zrobić domowy dezodorant w kilka chwil, mm, bez chemii, który możecie sobie zrobić tak naprawdę każdego dnia bez żadnego problemu. Co potrzebujecie? Olej kokosowy, mamy tutaj już wyłożony. Potrzebujecie sodę oczyszczoną. Ja do moich dezodorantów dodaję jeszcze olejek eteryczny. Tu mam akurat miętowy. Troszkę srebra, dlatego że to też działa fajnie przeciwbakteryjnie. I dodaję nieco maceratów swoich właśnie olejowych. Tu mam akurat macerat z kwiatów jaśminu. I co robimy? Po prostu trzeba te składniki połączyć. Czyli dajecie troszkę oleju, do tego dosypujemy sodę. Zaraz to, zaraz to zrobimy. Sody daję dosyć, dosyć dużo, moi kochani, dlatego że ona się fajnie, fajnie sprawdza w takich domowych kosmetykach. Oleju nie daję zbyt dużo, dlatego że ten nasz dezodorant się wtedy zrobi mm, za bardzo płynny, a on ma wyglądać tak, jakby był w sztyfcie, czyli dajemy sobie łyżkę po prostu tego maceratu dosłownie. Łyżkę, o, widzicie? I dolewamy. Dolewamy. Do tego dajemy troszkę srebra, te cztery psiki. I dosłownie, jak macie dobry olejek eteryczny, to wystarczy dosłownie trzy cztery kropelki. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. Wiktoru musi pomagać, tak? I po prostu później biorę taką, taką szpatułeczkę i to trzeba po prostu ze sobą dobrze połączyć, dobrze wymieszać. Tak, żeby się ten olej kokosowy z tymi wszystkimi składnikami fajnie wymieszał. I jak już to zrobimy, moi kochani, bo to chwilkę zejdzie, żeby to wymieszać, to już nie będę Wam pokazywać, ale to ma się zrobić taka jednolita, jednolita masa i wtedy po prostu nakładamy to pod pachy jako sztyft. Z tym, że jedyne co trzeba pamiętać, to to, żeby jak dodajecie olejku eterycznego, to trzeba później ten dezodorant szczelnie zamknąć, dlatego że olejek odparowuje i Po prostu nie będziecie mieć tego składnika, a to jest dość istotny składnik, dlatego że dobry olejek też działa przeciwbakteryjnie na skórę, więc automatycznie nie blokuje Wam przede wszystkim pocenia, co robią sztuczne chemiczne antyperspiranty, tylko mm, przestajecie czuć zapach potu, dlatego że on po prostu nie śmierdzi. Ciała też jest ważne to, jak go wspomagacie od środka, jak jest nawodniony i wiele innych składowych, ale bardzo też jest ważne to, co stosujecie na skórę, czyli jakie kosmetyki, z czego one są zrobione. I bardzo gorąco zachęcam i polecam do tworzenia sobie własnych kosmetyków. Ja tylko takie stosuję, <laughs> bardzo proste, takie, które w kilka chwil możecie po prostu zrobić sobie w domu. I do tego Was gorąco zachęcam. I to wszystko na dzisiaj. Pa, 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 Wiktoru.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa.
Do zobaczenia.
Do widzenia.